Cześć, witam Was na moim nowym tutorialu, gdzie zrobimy sobie taką bluzkę, tutaj w wersji krótszej, tutaj mamy wersję dłuższą, więc możecie sobie zrobić jak Wam będzie wygodniej. Jeżeli chodzi o wymiary, to tutaj poza długością one są dość podobne. Jeżeli chodzi o długość tego crop topu, to wyszło mi, już Wam mówię, mierzone w ten sposób dwadzieścia, no prawie osiem centymetrów i pod pachami mniej więcej czterdzieści centymetrów. Natomiast jeżeli chodzi o tą wersję dłuższą, to tutaj na długość mamy czterdzieści trzy centymetry i na szerokość, kocie, błagam Cię, około trzydzieści osiem, przy czym ta bluzka jeszcze nie była blokowana, więc ona będzie odrobinkę większa i wyrówna się tutaj, jeżeli chodzi o tą szerokość pod pachami z tą, którą właśnie zrobiłam. Za chwilkę do Was wrócę, pokażę Wam, jakie materiały są Wam potrzebne do tego, żeby taką bluzkę zrobić i powiem, ile wyszło na tą krótszą wersję i na dłuższą wersję. Tutaj są tak naprawdę wszystkie materiały, które nam są potrzebne do tego, żeby zrobić bluzkę. Mamy włóczkę. Ja akurat nie korzystam z Drops Muskat, to jest bawełna. Szczerze mówiąc, bardzo lubię letnie projekty właśnie z tej włóczki. Wiosenne w sumie też. Jest fajne, ma takie bardzo mocno nasycone kolory. Jeżeli chodzi o ten kolor, to jest kolor siedemdziesiąt cztery. O ile się nie mylę, to jest kolor petrol. Mamy szydełko cztery milimetry, z którego będziemy korzystać, no i opcjonalnie mamy metkę. To jest akurat z ręcami kropka p l. Jeżeli chodzi o tą dłuższą wersję bluzki, to na nią zużyłam pięć takich motków. Jeżeli chodzi o wersję krótszą, to trzy. Więc tutaj w zależności od tego, jak Wam będzie pasowało, czy wolicie dłuższą, krótszą wersję, no i też oczywiście od rozmiaru, to tutaj może się troszeczkę różnić ilość. Te bluzki myślę, że są gdzieś tak powiedzmy odpowiadające rozmiarowi S. No i zaraz do Was wrócę z początkiem robótki i zaczniemy. Ja już wracam, włóczkę mam trochę odwiniętą, szydełko gotowe, herbatka jest, więc mogę zaczynać. I standardowo zaczniemy sobie od łańcuszka. Zrobimy sobie osiemdziesiąt osiem oczek łańcuszka. Pokażę Wam teraz, jak to zrobić. Tutaj będzie to też dla osób, które nigdy wcześniej nie miały do czynienia z szydełkiem. Więc jeżeli już wiecie, jak zrobić łańcuszka, to po prostu zróbcie osiemdziesiąt osiem i sobie przeskipujcie. Natomiast dla osób, które dopiero zaczynają, robimy tak. Chwytacie sobie w jedną rękę dominu-, dominującą naszą włóczkę, trzymam, przewlekam przez dwa palce, wskazujący kciuk w ten sposób Tutaj sobie obracam i wygląda to tak. I teraz tymi dwoma palcami chwytam sobie tutaj za ten sznurek, przewijam i mamy nasze pierwsze oczko, które sobie nakładamy na nasze szydełko. I tutaj możemy sobie regulować, jak szerokie będzie, jaki będzie obwód. Nie róbcie go za bardzo ściśniętego, bo później będziecie mieć problem z przewleczeniem. I teraz tak. Mamy nasze pierwsze oczko łańcuszka, robimy kolejne, czyli teraz tak. Właściwie mamy nawleczone. Żeby zrobić oczko łańcuszka, zawijacie sobie w ten sposób, tak, i przez to oczko. I jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I tak robicie, żebyście mieli osiemdziesiąt osiem. No jak będę miała, to powrócę do Was z kolejną częścią tego, co będziemy robić. Mamy osiemdziesiąt osiem oczek łańcuszka i teraz będziemy sobie łączyć w okrąg oczkiem ścisłym. Natomiast zróbcie to sobie w taki sposób, żeby tutaj Wam się nie obwijało. Więc jak widzicie, to wygląda tak, że obwincie sobie w ten sposób, żeby to było tak jakby na jedną stronę. To jest ta część, której ja osobiście najbardziej nie lubię. Więc jak kiedyś znajdę jakiś trik na to, jak to zrobić w prostszy sposób, to ja chętnie go sprzedam. Ale na razie jest jak jest. Tak. Tutaj sobie sprawdzam tylko, żeby nic mi się nie odwijało. Chyba jest ok. Wygląda na to, że jest ok. Teraz sobie tylko przybliżę, żebyście widzieli lepiej. Ok. Wbijacie się tutaj w to pierwsze oczko szydełkiem i teraz się troszeczkę przybliżę. Jak już tutaj jesteście wbici tym pierwszym oczkiem, przeciągacie sobie przez pierwsze i przez ostatnie oczko łańcuszka i w ten sposób zamknęliście sobie całą robótkę. I tak to wygląda. Zaraz też pokażę Wam, jak zrobić pierwszy rząd, czyli robimy jedno, dwa, trzy oczka łańcuszka tutaj. Tutaj sobie regulujemy, bo się trochę rozwala. I e, zaczynamy wbijać się, wbijamy się tutaj, to drugie oczko i robimy słupek. Słupek robimy w ten sposób, Jak macie tutaj te trzy oczka łańcuszka, obwijacie tutaj, wbijacie się to oczko, przeciągacie włóczkę w ten sposób przez dwa i przez dwa. I kolejny raz. Tutaj sobie nawijacie, owijacie w ten sposób włóczkę, wbijacie się w kolejne oczko, przeciągacie włóczkę, macie teraz raz, dwa, trzy, przez dwa i przez dwa. Tak robicie do samego końca, tak żebyście mieli osiemdziesiąt osiem takich słupków łącznie z tym pierwszym. Mamy osiemdziesiąt osiem słupków i dokładnie tak samo jak poprzednio musimy teraz tutaj zamknąć oczkiem ścisłym. Żeby to zrobić, wbijamy się tutaj w pierwsze, drugie, w trzecie oczko. Tutaj trochę za ciasno zrobiłam, więc nie jest to takie łatwe, ale wbijamy się tutaj w trzecie oczko i przeciągamy sobie przez to oczko i przez to oczko. No i mamy. Teraz robimy ponownie trzy oczka łańcuszka i przechodzimy sobie do kolejnego rzędu. I teraz um, jedna ważna sprawa, będziemy sobie od tego rzędu dodawać oczka i w ten sposób rozszerzać robótkę, robótkę, przepraszam. Mamy trzy, wbijamy się tutaj w kolejny słupek. Dokładnie tutaj robimy słupek i w kolejne. No i tak robimy tych słupków czternaście. Po tym czternastym pokażę Wam, co robimy dalej i w jaki sposób sobie te słupki tutaj dodamy, równocześnie rozszerzając naszą robótkę. Więc zaraz do Was wrócę. Mamy teraz czternaście słupków, łącznie z tym pierwszym zrobionym z trzech oczek łańcuszka i w piętnastym słupku będziemy sobie dodawać. I zrobimy to w ten sposób. Wbijamy się w ten słupek, robimy normalnie słupek, robimy dwa oczka łańcuszka i ponownie w ten sam piętnasty słupek tutaj robimy kolejny słupek. No i tutaj mamy połowę naszego tyłu. Teraz przejdziemy sobie do robienia rękawów i tutaj normalnie w następny słupek się wbijamy, robimy tutaj słupek i robimy ich znowu czternaście. Więc jak sobie skończę i dojdę do kolejnego momentu, kiedy będzie rozszerzenie, to zaraz do Was wrócę. Mam czternaście słupków. Jedna rzecz, której nie dodałam, to tutaj, gdzie macie to rozszerzenie, to tego w ogóle nie liczymy. Liczymy te słupki od tego momentu, więc od tego pierwszego po rozszerzeniu mamy czternaście i teraz w tym piętnastym tutaj ponownie robimy rozszerzenie, czyli wbijamy się w słupek, robimy słupek, dwa oczka łańcuszka I ponownie tutaj robimy sobie słupek w tym samym oczku. Oj, przepraszam, zrobiłam z przyzwyczajenia kolejne. O, kolejne oczko łańcuszka nie powinnam, więc tak, mamy słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek w tym samym oczku. I teraz ponownie robimy, liczymy sobie tutaj pierwszy słupek za naszym rozszerzeniem i teraz robimy ich dwadzieścia osiem do kolejnego rozszerzenia, czyli będziemy sobie robić tam, gdzie będzie tułów. Dobra, mamy dwadzieścia osiem słupków, więc robimy kolejne rozszerzenie w kolejnym słupku, słupek, dwa oczka łańcuszka i ponownie słupek. No i teraz robimy kolejnych czternaście słupków, pierwszy, drugi i zaraz do Was wrócę, jak tylko zakończę. Mamy czternaście, więc w piętnastym teraz znowu robimy rozszerzenie, słupek, dwa oczka łańcuszka, ponownie słupek. No i teraz robimy sobie czternaście mm, słupków w tej kolejnej części, czyli mamy raz, dwa, trzy, jedziemy sobie tutaj do końca, powinno nam wyjść czternaście słupków. Mój drugi rząd jest skończony i teraz tak, um, możecie, o ja już sobie oczywiście też zamknęłam, jak widzicie, możecie sobie zrobić po prostu trzy oczka łańcuszka i dalej kontynuować w ten sam sposób, ale myślałam sobie, bo te trzy oczka łańcuszka później się trochę odznaczają, więc e, pokażę Wam, w jaki sposób zrobić coś troszeczkę innego, mianowicie e, oszukany słupek. Żeby to zrobić, musicie wyciągnąć sobie tutaj tą nitkę bardziej, naszą włóczkę. Przytrzymujecie sobie tutaj kciukiem, trzymajcie mocno, w ten sposób. Przekładacie za, dalej tutaj trzymając, tutaj sobie chwytacie tą nitkę, przeciągacie za, o tutaj, mam nadzieję, że to dobrze widać, i jesteście z czymś takim i teraz przeciągacie sobie tak w ten sposób. I tak wygląda ten oszukany słupek. Później robicie kolejny i kolejny, więc będzie się to prezentowało w takim wypadku, oj, trochę mi się rozdziela, właśnie tak i będzie troszeczkę mniej, mniej widoczne niż um, tutaj po prostu robienie trzech oczek łańcuszka. Wasz wybór, w jaki sposób to preferujecie robić. Ja wcześniej tą bluzkę robiłam właśnie robiąc trzy oczka łańcuszka, ale no ten tył nie prezentuje się tak ładnie, jakbym chciała, więc, więc ze względu na to trochę zmienię swoją koncepcję. A teraz tak, tutaj robicie słupki aż do tego rozszerzenia i pokażę Wam, jak po tym rozszerzeniu działamy dalej, w jaki sposób tutaj będziemy dalej dziergać. Ja już jestem w naszym miejscu rozszerzenia i teraz, tak jak widzicie, tutaj sobie, tam gdzie mieliśmy poprzednio ten słupek w oczku, tutaj już sobie dodałam słupek i teraz w wewnątrz, tam gdzie mieliśmy dwa oczka łańcuszka, dajemy słupek, robimy słupek, ponownie dwa oczka łańcuszka, słupek, ponownie i teraz bez żadnego oczek łańcuszka wbijamy się tutaj w kolejny słupek. I tak robimy tak naprawdę do końca rzędu. W tych miejscach, gdzie są rozszerzenia, powtarzacie również czynność. I widzimy się jeszcze raz na zakończeniu tego rzędu. Zrobimy sobie jeszcze raz ten oszukany słupek. No i później będziecie dokładnie w ten sam sposób cały czas działać, tyle rzędów, ile będziecie potrzebowali. Ja ostatnio robiłam ich piętnaście, wydaje mi się, że piętnaście może być trochę za dużo, więc dam Wam znać później, ile w moim przypadku wyszło. Kolejny trzeci rząd za nami. No i teraz jeszcze raz pokażę Wam, jak robimy oszukany słupek i później będziemy jechać cały czas tak z rzędami aż do tej pożądanej długości. Myślę, że między trzynaście a piętnaście rzędów powinno być ok. Dam Wam znać, ile u mnie wyszło, a Wy możecie sobie po prostu do siebie przymierzyć. Chodzi o to, żeby pod pachami było ok. Pamiętajcie też, że po blokowaniu to się troszeczkę zrobi większy prawdopodobnie. Dobra, a wracając do słupka, wyciągamy sobie tutaj naszą włóczkę dłużej niż gdybyśmy to robili zwykle. Przytrzymujemy sobie tutaj kciukiem, dajemy z tyłu, nawijamy, przeciągamy tak jakby z tyłu na przód i teraz sobie przeciągamy tak jakbyśmy robili słupek. No i dalej jedziemy dokładnie tak samo. Tutaj był nasz pierwszy słupek, więc wbijamy się tutaj w drugi kolejny. I tak sobie będziemy je dodawać w kolejnym rzędzie tutaj po dwa słupki. No i tak jak mówiłam, trzynaście do piętnastu rzędów możecie sobie przymierzyć, jak Wam będzie odpowiadało. Widzimy się, jak już będziemy sobie rozdzielać rękawy od tułowia. Wracam do Was po zrobieniu trzynastu rzędów i ten czternasty jednak zdecydowałam się na to, że sobie tutaj połączę. Tak jak mówiłam, przymierzcie sobie i zobaczcie, czy jest to konieczne, bo może się okazać, że trzynaście rzędów będzie ok, może się okazać, że potrzebujecie troszeczkę więcej. Tutaj już jesteśmy z tyłu. Zrobiłam już sobie nasz słupek, ten pierwszy, i jedziemy tak jak za każdym razem wcześniej do tutaj tak naprawdę tego pierwszego momentu.
w którym wcześniej rozszerzaliśmy. No i zaraz do Was wrócę, pokażę Wam, jak sobie połączymy i rozdzielimy nasze rękawy od tułowia. Już tutaj do tego pierwszego rozszerzenia dotarłam. Przykładam sobie tutaj do kolejnego w ten sposób i tutaj robię jeden słupek w środku. Tak jak widzicie, przez tą część i tą część w środku sobie robię słupek. Jeszcze raz i mamy. Teraz sobie obracam robótkę i wbijam się w ten pierwszy słupek. No. W słupek, nie obok słupka. O, tutaj. No i dokładnie to samo robimy po drugiej stronie. A więc pokażę Wam jeszcze, jak już sobie tutaj skończę ten pierwszy rząd, powiem, co robimy dalej, jeżeli chodzi o tułów. Będziecie mieli wybór, możecie sobie z tego zrobić albo właśnie taki crop top. Um, tutaj myślę, że spokojnie pięć sześć rzędów więcej powinno wystarczyć. Albo możecie zrobić dłuższą wersję. Ja tym razem zrobię tą dłuższą wersję i powiem Wam, ile, jaka długość mi po prostu wyszła. No ale to już gdzieś tam jak sobie ten tułów skończę. Więc zaraz do Was jeszcze raz wrócę. Skończyłam ten pierwszy rząd, w którym sobie oddzielałam. No i teraz, jak się zapewne domyślacie, po prostu jedziemy na okrągło. Dokładnie taki sam sposób, tylko zostawiamy tutaj te rękawy i przerabiamy w ten sposób aż do pożądanej długości. A ja do Was wrócę, jak już będę miała ten tułów gotowy i od razu przejdziemy sobie do rękawów. I jeżeli zrobiliście tutaj dziewięć rzędów, to możecie zostawić w takiej formie jako crop top, tutaj sobie tylko wykończyć rękawy. Jest też druga opcja, to znaczy robicie tą bluzkę jeszcze dłuższą, tak jak Wam będzie pasowało. I zaraz do Was wrócę, żeby pokazać Wam, jak wygląda ta dłuższa wersja i pokażę Wam też, jak zrobić rękawy. Tak wygląda ta dłuższa wersja i teraz, jak widzicie, no, musicie tu do siebie dopasować. Wymiary od pachy podałam na początku i podam też w opisie filmu. Mam już ten jeden rękaw zrobiony, więc teraz pokażę Wam, jak odtworzyć i zrobić dokładnie w ten sam sposób tutaj drugi rękaw. Jak tylko wyjmę włóczkę spod kociej łapy. Dziękuję za pomoc.
I jak widzicie, jeżeli chodzi o rękaw, to on tutaj wygląda o, w taki sposób. Tutaj w ogóle sama bluzka wygląda troszeczkę inaczej, bo nie jest jeszcze zablokowana i przez to jest trochę, powiedziałabym, mniej sztywna. Natomiast w momencie, kiedy ją zablokujecie, to ona nabierze takiego ostatecznego kształtu. Dobra. I teraz tak. Tak wygląda początek naszej robótki, tak wygląda to pod pachą. Robimy sobie tutaj pętelkę na początku, tak dokładnie jak w każdym innym punkcie, czyli tutaj sobie chwytamy, przewracamy, nawijamy i mamy naszą pętelkę. Nie ściskamy jej tak bardzo mocno. I teraz ja to robię w ten sposób, że tutaj sobie, tutaj sobie przykładam, tutaj wchodzę szydełkiem, tutaj wchodzę szydełkiem, o, przez te dwie dziurki, ostatnią i pierwszą, i przeciągam sobie przez te dwie dziurki tą pętelkę w ten sposób. I teraz robię raz, dwa, trzy oczka i wbijam się tutaj w ten pierwszy słupek. Tutaj sobie od razu, żebym nie musiała później igłą chować nitki, to sobie tutaj od razu kładę tą włóczkę i przerabiam słupek. I kolejny, i tak jedziemy do samego końca tego rzędu oczywiście. Pierwszy rząd zrobiony. A tutaj zaczepiamy o tą, ten pierwsze trzy oczka, robimy oczko zamknięte. No i teraz standardowo, jak i wcześniej, robimy nasz oszukany słupek i dokładnie to samo robimy oj, przez kolejny rząd. Łącznie zrobimy sobie trzy rzędy, czyli teraz jesteśmy w drugim i tutaj jedziemy dalej ze słupkami, aż do końca trzeciego rzędu, bo zrobimy sobie na końcu rękawa taką, powiedzmy, mini ozdobę. Nie musicie tego robić, ale, ale jeżeli chcecie, to proszę bardzo. I wrócę do Was, jak już zrobię te trzy rzędy. Mamy trzy rzędy zrobione. Zrobiłam sobie tutaj zamknięcie tego trzeciego rzędu, oszukany słupek i teraz po tym oszukanym słupku na początku zrobimy sobie oczko łańcuszka. I teraz e, tutaj się wbiłam, ten pierwszy słupek, <clears throat> przepraszam, omijam.
I wbijam się w ten drugi, robię sobie słupek i oczko łańcuszka. Ten słupek następny odbijam, wbijam się w kolejny, robię słupek, oczko łańcuszka. No i tak po kolei omijam i wbijam się w co drugi słupek, a między tym sobie daję oczko łańcuszka. I robię tak naprawdę to do samego końca rzędu. Później ten rząd zamykam i tak naprawdę bluzkę już mamy gotową.
I mamy to, nasze ostatnie oczko zamknięte. Teraz sobie już zrobimy tutaj pętelkę. I nasza bluzka jest gotowa. Pozostało tak naprawdę tylko i wyłącznie schowanie tutaj naszych nitek. <clears throat> Ja też bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną i mogliśmy sobie wspólnie taką bluzkę zrobić. Mam nadzieję, że Wam się też podoba. I zapraszam do zostawienia lajka, zapraszam do zostawienia też subskrypcji, bo tak naprawdę już w trakcie ostatniej choroby, która przerwała mi nagrywanie, no i trochę słychać, że <clears throat> z głosem nie do końca ok. W trakcie tej choroby już zaczęłam tak naprawdę nową bluzkę, która mam nadzieję, że się Wam spodoba. Więc zapraszam serdecznie i do usłyszenia za niedługo.